Wyobraź sobie dzielnicę, w której ludzie chodzą z odsłoniętymi kośćmi, gnijącą skórą i martwym wzrokiem. To miejsce naprawdę istnieje i nazywa się Kensington. To, co się tam dzieje, jest tak ekstremalne, że przypomina apokalipsę zombie. Chodniki zamieniły się w toalety, zaułki stały się punktami sprzedaży narkotyków. Ziemia służy za łóżko. Nikt już nie reaguje na widok leżącego człowieka, nawet wtedy, gdy przestaje się ruszać. Za zaledwie trzy dolary wiele osób oddaje to, co zostało z ich ciała. Dla jednej dawki są tacy, którzy zgodzą się na wszystko. I co najgorsze, policja tam nie wchodzi. Państwo nie reaguje, a gangi kontrolują ulice. Ale to dopiero początek. Jesteś ciekawy? W takim razie przygotuj się na poznanie brutalnej rzeczywistości dzielnicy zniszczonej przez narkotyki. W Kensington nowym szaleństwem wśród uzależnionych jest trank. Krótka nazwa, ale o katastrofalnych skutkach. Kosztuje mniej niż filiżanka kawy, a zabija więcej ludzi niż jakakolwiek broń. To brutalna mieszanka fentanylu, syntetycznego opioidu nawet pięćdziesiąt razy silniejszego niż heroina i ksylazyny, leku uspokajającego stosowanego w weterynarii do usypiania koni. Teraz ten koktajl trafia prosto do ludzkiego krwiobiegu, bez żadnego filtra, wstrzykiwany na chodniku, jakby to była codzienność. A to, co robi z ludzkim ciałem, jest wręcz niewiarygodne. Rany pojawiają się nagle. Na początku wyglądają jak niewielkie otarcia, ale szybko zamieniają się w dziury, dosłownie. Skóra obumiera, tkanki gniją, pojawia się kość. W wielu przypadkach na leczenie jest już za późno. Gdy ktoś decyduje się szukać pomocy, ręka jest już w stanie martwicy. Jaki los? Amputacja. Mimo to wielu wraca na ulicę i dalej bierze. Z jedną nogą, z ręką w gipsie, z przesiąkniętym bandażem, z którego sączy się krew. Bo nałóg krzyczy głośniej niż jakikolwiek ból. Ten widok powtarza się codziennie. Ludzie całkowicie nieruchomi, z twarzą przy ziemi, z prowizorycznie zabandażowanymi kończynami, z gnijącym mięsem na wierzchu, muchami siadającymi na ranach i nikt wokół już się tym nie przejmuje. Widok wstrzykiwania w udo, brzuch, a nawet stopy to tam norma. Każdy fragment skóry, który jeszcze żyje, staje się celem. Pragnienie choćby kilku minut ulgi jest silniejsze niż instynkt przetrwania. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ponad tysiąc czterysta osób zmarło z powodu przedawkowania tylko w Filadelfii. Większość z nich w jednej dzielnicy, Kensington. Ta cicha epidemia pochłania młodych, biednych i zapomnianych ludzi, podczas gdy świat odwraca wzrok. Ofiary nie są potworami ani przestępcami. To młodzi ludzie, którzy często zaczynali od leków przeciwbólowych albo jointa z czymś dodatkowym. Ludzie, którym dzieciństwo odebrały porzucenie, przemoc i molestowanie. Kiedy świat nie daje żadnej nadziei, każda ulga staje się pokusą, a w Kensington ta ulga kosztuje pięć dolarów i mieści się w strzykawce.
Są chłopcy, którzy stracili matkę przez przedawkowanie, mając zaledwie osiem lat. Dziewczynki sprzedawane za narkotyki, gdy miały dwanaście, dwudziestoletni chłopak, który widział śmierć całej rodziny i mówi, że to tylko kwestia czasu, aż przyjdzie jego kolej. Nie mówią o przyszłości, starają się tylko przetrwać do jutra, a czasem nawet to się nie udaje. Śmierci jest tak wiele, że media przestały o nich informować. Wolontariusze noszą przy sobie narcan, bo wiedzą, że w każdej chwili ktoś może upaść, stracić przytomność, przestać oddychać i nawet jeśli uda się kogoś uratować, wielu wraca do narkotyków jeszcze tego samego dnia. Bo problemem nie są tylko narkotyki, problemem jest wszystko, co było przed nimi. Brak wsparcia, głód, samotność, strach, trauma i ulica. W Kensington ciało stało się walutą. Są tacy, którzy sprzedają się za zaledwie trzy dolary, mniej niż kosztuje tania przekąska. Nie ma rozmowy, nie ma czasu, nie ma wyboru. Ci, którzy żyją na ulicach tej dzielnicy, wiedzą, że gdy nadejdzie głód narkotykowy, zrobią wszystko, by zdobyć kolejną dawkę. Prostytucja osiągnęła tam skrajny poziom. Nie jest niczym niezwykłym widok ludzi oddających swoje ciało za ochłapy. Czasem za pieniądze, czasem za kamień kraku, zużytą strzykawkę albo łyk czegokolwiek, co choć na chwilę powstrzyma drżenie ciała. Większość użytkowników narkotyków jest w stanie fizycznym tak złym, że ledwo się poruszają, a mimo to nadal sprzedają swoje ciało. Wielu ma otwarte rany, zgniłe zęby, wystające kości, ale to nie ma znaczenia. Ci, którzy szukają, celują właśnie w najbardziej bezbronnych, a ci, którzy się oferują, chcą tylko uciec od bólu. Nie ma tam bezpieczeństwa, nie ma profilaktyki, nie ma godności. To dzieje się w ciemnych zaułkach, opuszczonych budynkach, samochodach albo nawet na środku ulicy. Niektóre osoby robią to po kilka razy dziennie, bez zabezpieczenia, bez znajomości imienia drugiej osoby i bez pewności, czy w ogóle przeżyją. Spacer po Kensington przypomina przejście przez scenę z filmu postapokaliptycznego, z tą różnicą, że to wszystko dzieje się naprawdę. Intensywny zapach czuć już z daleka. Unosi się z chodników, z rogów ulic, z ciemnych zaułków. Ulica zamieniła się w ściek. Dosłownie. Nie ma toalet. Ani publicznych, ani prywatnych. Ci, którzy żyją na chodnikach, załatwiają się tam, gdzie są. Mocz, kał, wymiociny. Wszystko gromadzi się na asfalcie, spływa rynsztokiem, miesza się ze śmieciami, zaschniętą krwią i zużytymi strzykawkami. Chodnik stał się wspólną toaletą. I nikt tego nie sprząta, nikt tego nie usuwa, nikogo to już nie obchodzi. Obraz jest brutalny. Ludzie śpią obok brudu, kałuż ciemnych cieczy, próbując znaleźć choćby skrawek przestrzeni, gdzie ich skóra nie dotyka bezpośrednio tego, co zostało po wczoraj. Zapach jest tak silny, że przeszkadza nawet tym, którzy przywykli już do wszystkiego. Ale dla tych, którzy tam żyją, nie ma innej opcji. Jedzenie, sen, załatwianie potrzeb fizjologicznych. Wszystko dzieje się na ulicy, a ta ulica jest w stanie całkowitego rozkładu. Niektóre ciała leżą bez ruchu na chodniku przez wiele godzin, w przemoczonych ubraniach, z odsłoniętą skórą, pokryte muchami.
Mówi się o nich chodzące trupy, ludzie, którzy jeszcze oddychają, ale jakby już przestali żyć. Są obecni z otwartymi oczami, ale bez reakcji, bez słów, bez przyszłości. Twarze poranione, skóra w niektórych miejscach zielona, palce zdeformowane przez długotrwałe używanie silnych substancji. Różnica między żywymi a martwymi w tym krajobrazie jest niemal niezauważalna. A mimo to życie tam toczy się dalej. Dzieci przechodzą obok, samochody omijają, mieszkańcy zamykają okna, jakby to był kolejny zwykły dzień. Ale to nie jest zwykły dzień, to obraz skrajnego opuszczenia, w którym nawet podstawowe rzeczy, jak prawo do skorzystania z toalety, po prostu zniknęły. A kiedy znika to, co podstawowe, zostaje tylko jedno: ulica pełna bólu, brudu i ludzi, o których świat zapomniał już dawno temu. Kensington to nie państwo rządzi, rządzą gangi. Dzielnica została podzielona jak pole bitwy. Każda ulica, każdy róg, każdy zaułek ma swojego właściciela i wszyscy o tym wiedzą. Obcy od razu to odczuwają, a ci, którzy tam mieszkają, nauczyli się przestrzegać niewidzialnych zasad, narzuconych nie przez prawo, lecz przez strach. Gangsterzy kontrolują wszystko, od dostaw po dystrybucję. Istnieją domy, które z zewnątrz wyglądają normalnie, ale w środku działają jak centra pakowania narkotyków. Produkcja trwa bez przerwy, pakiety przygotowywane są taśmowo, oznaczane różnymi nazwami, sortowane według siły działania, ceny lub czystości. Niektóre mają nawet własne etykiety, sama jak legalne produkty. Te miejsca funkcjonują całą dobę. Ludzie wchodzą i wychodzą co minutę. Wielu użytkowników nie wie nawet, kto za tym stoi, po prostu podchodzą, płacą i odchodzą z tym, po co przyszli. Pracownicy tych punktów mają jasne wytyczne. Szybkość, dyskrecja, milczenie. Wszystko działa bardzo sprawnie. To prawdziwy system równoległy, zorganizowany niemal jak firma, a kto złamie zasady, ponosi konsekwencje. Od publicznych pobić po zaginięcia. Nie ma miejsca na zgłaszanie sprawy ani na sprawiedliwość. Każdy krok kontroluje strach. Z czasem lokalni mieszkańcy się przyzwyczajają, uczą się żyć z tą równoległą władzą, jakby była częścią miasta. Bo tam, w Kensington, oficjalny system dawno się wycofał, a ci, którzy naprawdę rządzą, nie noszą mundurów, tylko w kieszeni mają kontrolę nad całą ulicą. W Kensington są ulice, które niosą ze sobą coś więcej niż tylko brud, zaniedbanie i cierpienie. Niosą ciężki przydomek nadany przez samych mieszkańców – ścieżki umarłych. To nie są nazwy z mapy, ale każdy wie, o które miejsca chodzi. To odcinki, gdzie cisza ma inny ciężar, gdzie nikogo już nie dziwi widok człowieka leżącego nieruchomo na chodniku twarzą w dół. Te trasy zyskały swoją nazwę, bo scenariusz się powtarza. Prawie zawsze w tych samych miejscach ciała pojawiają się regularnie. Ludzie, którzy nie wytrzymali dawki, którzy upadli przez zakażoną ranę, którzy zostali pobici albo po prostu zgasili się i już się nie obudzili. Sceneria się nie zmienia. Chodnik pokryty plamami, otoczony śmieciami, strzykawkami, brudnymi ubraniami. Czasami ktoś przechodzi obok albo przeskakuje, jakby to był kolejny przeszkadzający element codziennej drogi. Mieszkańcy wiedzą, gdzie te ścieżki się zaczynają i gdzie się kończą. Ostrzegają się nawzajem. Tam nie idź sam, ten róg jest ciężki. Po dziewiątej omijaj tę stronę. Nie ze strachu przed napadem, ale dlatego, że to, co można tam zobaczyć, zostaje w głowie na zawsze. To obrazy, których nie da się zapomnieć, a jednak, co zaskakujące, stały się częścią codzienności. Niektórzy próbują pomóc, dzwonią po karetkę, próbują obudzić leżącego, ale większość już nie ma siły. Widzieli zbyt wiele i nauczyli się akceptować, bo następnego dnia w tym samym miejscu może leżeć kolejne ciało. Jakby ulica miała pamięć, jakby przyciągała tych, którzy są już na granicy. W samym środku chaosu Kensington, gdzie wszystko wydaje się wymykać spod kontroli, istnieje pewnego rodzaju niepisana zasada. Społeczny kodeks, który działa między samymi użytkownikami, ciche porozumienie, którego nikt nie nauczył, ale każdy je rozumie. Ci, którzy żyją na ulicy, zanurzeni w tym świecie każdego dnia, wiedzą, że istnieje granica, której nie należy przekraczać. Co zaskakujące, jedna z tych zasad jest prosta: nie rusza się rzeczy osoby nieprzytomnej. Nawet w skrajnej biedzie i rozpaczy szanuje się to, co należy do drugiego człowieka. Porwane plecaki, stare koce, butelki, a nawet ukryta dawka, wszystko zostaje nienaruszone. Jeśli ktoś zemdleje na chodniku, inni go omijają, ale nie zabierają niczego, jakby wiedzieli, że kiedy ta osoba się obudzi, będzie chciała odzyskać choć ten niewielki kawałek własności. Inną zasadą, której wielu się trzyma, jest dzielenie się. Czasem jedna dawka zostaje podzielona na dwie osoby, zwłaszcza gdy ktoś ma atak odstawienia, drży, nie ma siły. To nie z dobroci serca, to z potrzeby wspólnego przetrwania. Dziś to on, jutro możesz być ty. A w tym świecie każdy wie, jak to jest spaść na samo dno. Dzielenie się nie zmienia sytuacji, ale na chwilę przynosi ulgę. Są też tacy, którzy zwracają uwagę, jeśli ktoś znany nagle znika na kilka dni, ktoś zapyta. To nie śledztwo, to tylko odruch minimalnej troski. Sygnał. Może został aresztowany, może zabrano go karetką, a może leży gdzieś, nie mogąc się ruszyć. W takim przypadku jeden sygnał może uratować życie. W Kensington obecność policji jest niemal symboliczna, radiowozy czasem przejeżdżają, od czasu do czasu słychać syreny w oddali, ale w praktyce nic się nie dzieje. Mieszkańcy dobrze wiedzą, że narkotyki są zażywane publicznie, w biały dzień na oczach wszystkich i nikt tego nie powstrzymuje. I nie chodzi o brak wiedzy. Według wielu mieszkańców to sami przełożeni policji kazali przestać interweniować. Rozkaz jest jasny. To się nie opłaca. Z relacji wynika, że patrole zostały poinstruowane, by nie zaczepiać osób używających narkotyków na ulicy, bez legitymowania, bez konfrontacji, bez prób zatrzymania. Uzasadnienie? Brak ludzi. Policja twierdzi, że nie ma wystarczającego personelu, by walczyć z problemem, a nawet gdyby miała, to i tak niewiele by to zmieniło, bo to błędne koło. Użytkownik trafia do aresztu, spędza tam kilka godzin, zostaje wypuszczony tego samego dnia i wraca w to samo miejsce Na ten sam chodnik, do tej samej rzeczywistości. Dlatego, by uniknąć tego ciągłego wchodzenia i wychodzenia, zdecydowano po prostu przymknąć oczy. Udawać, że nic się nie dzieje. I tak ulica zamienia się w strefę wolną. Ludzie wstrzykują sobie narkotyki publicznie, upadają, śpią oparci o latarnie. Wszystko na oczach przechodniów. I nikt nie reaguje. Policjanci, którzy próbują działać z własnej inicjatywy, są zniechęcani. Nie warto się bić, mówią. Nie warto mieć sprawy w sądzie. I tak idea bezpieczeństwa zaczyna się rozpływać w powietrzu. Pozostaje tylko opuszczenie. Wiadomość jest jasna. Tutaj każdy zdany jest na siebie. Państwo nie przyjdzie z pomocą, a ci, którzy są na ulicy baćne, muszą radzić sobie sami. Z tym, co mają, albo z tym, co im zostało. Wielu wolontariuszy, którzy chodzą po Kensington, słyszy słowa, które bolą bardziej niż jakikolwiek widok. Pozwól mi umrzeć w spokoju. Nie chcę pomocy. Po prostu zostaw mnie tutaj. To nie teatr, to nie przesada. To słowa wypowiadane z chłodem, który przeraża. To ludzie, którzy już dawno przekroczyli granice. Próbowali leczenia, byli w ośrodkach, słyszeli dobre rady, obiecywali sobie zmianę, ale upadek był tak głęboki, że dno wydaje się teraz wygodne albo nieuniknione. I kiedy ktoś zbliża się z dobrym słowem, odpowiedź zazwyczaj brzmi tak samo. To nie ma sensu. Są tacy, którzy patrzą prosto w kamerę dokumentalisty i mówią, że to tutaj jest koniec. Bez łez, bez dramatu, tylko z pewnością. Słabe ciało pokryte ranami, mowa powolna, oczy puste. Niektórzy nawet dziękują za zainteresowanie, ale proszą, żeby nie naciskać. Już podjęli decyzję, nie chcą terapii, nie chcą schronienia, nie chcą wracać do domu. Chcą, żeby wszystko się po prostu skończyło. To rzeczywistość trudna do zaakceptowania, zwłaszcza dla tych, którzy wierzą, że każdą osobę da się uratować. Ale na tych ulicach nadzieja to rzadkość. A tym, czego jest najwięcej, są powtarzające się historie o przedawkowaniu, o porzuceniu, o bólu. W samym sercu Kensington niektóre organizacje pozarządowe przemierzają ulice z niepozornymi plecakami. W środku znajdują się specjalnie przygotowane zestawy dla osób, które zamierzają znów się wstrzyknąć. Nowa strzykawka, wilgotna chusteczka, prezerwatywa, ulotka z instrukcją krok po kroku, jak uniknąć zakażenia przy wstrzykiwaniu. Wszystko przekazywane z krótkim zdaniem, ze spojrzeniem pełnym zrozumienia i z bardzo często teraz w ciszy. Idea jest prosta. Skoro nie da się zatrzymać używania narkotyków, to przynajmniej można zmniejszyć ryzyko, ograniczyć rozprzestrzenianie się H I V, unikać ropni, chronić to, co jeszcze można ochronić. Zespoły terenowe mówią, że nie są tam po to, by oceniać, są po to, by pomagać tym, o których społeczeństwo zapomniało i w wielu przypadkach są jedynymi ludźmi, którzy oferują jakąkolwiek formę troski. Ale ta strategia budzi kontrowersje. Wiele osób uważa, że to nie jest pomoc, to zachęta, że rozdając nowe strzykawki wysyła się sygnał, że to wszystko jest w porządku, że zamiast wyciągać ludzi z narkotyków, tylko utrwala się ich uzależnienie. Główna krytyka brzmi tak: zamiast szukać realnych rozwiązań, skupiono się na tym, by używanie było bezpieczniejsze. Mimo to zestawy są nadal rozdawane codziennie, dziesiątki, czasem setki i znikają błyskawicznie. Niektórzy proszą o nie z pilnością, Inni już dokładnie wiedzą, gdzie czekać na wolontariuszy. To codzienność, która bezlitośnie obnaża skalę kryzysu i brak głębszych odpowiedzi. I na tym kończy się nasz film. Podziel się proszę swoimi przemyśleniami na temat Kensington w komentarzach. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i zostawić lajka. Twoje wsparcie naprawdę wiele dla nas znaczy.